Czeka w ciężarówce na boisku. Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe. Nie da się przeoczyć.
Nazywam się Crane.
Dobra, dobra, Crane. Zagęszczaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie widoczków. I staraj się być raczej cicho. Hałas przyciąga tych skurwieli.
Siemanku, w drugim odcinku z Dying Light. No, także co? Także. Chwila, bo mi telefon, kurde. Dobry. Co mamy zrobić? Mamy się udać tutaj. Dobra, uwaga, teraz sprawdzimy mój parkour. Skrzynka! Zajebiście. Dobra, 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 dobra. No. Wejdź, kurwa. Okej. Okay. Dobra. Uda mi się tam skoczyć. Gdyby się nie udało. No. Także tutaj sobie apteczkę zjemy. Ja kurwa jem apteczki. O Boże, ja mam tu skoczyć. Okej. Gdzie tu się wchodzi? Tu nie. Z tamtej strony jest jakaś siatka rozwalona. Okej. Dobra. Ja sobie tutaj wskoczę, nie? Bo ja jestem początkującym. Pięknie.
Mam nadzieję, że te zgniłe pojeby nigdy nie nauczą się wdrapywać na dach furgonetki.
Oks. Otwieraj.
Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
Miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy. No, siadaj. Antyzyna opóźnia nieuniknione. Tyle udało się GRE.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance. Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak. Chyba tak. Gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się. Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
Dobry jest na tym kompie.
I jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu.
Nie ma sensu.
Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań. Ech, co to ja miałem?
Dziadek jest normalnie chory, jest naćpany. No i dobra, co teraz?
Szybkość utrzymuje cię przy życiu, więc nie zwalniaj.
Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
Plan zażygałka. Gdzie ten pedał jest? Ej, punkt jakiś. Okej. Tak jest. Zajebiście. Zajebiście. Kwipunek, pierdoły, penis. Dobra.
Spike? Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z GRE wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa, a bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Ech, co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zastawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No.
No dobra, co to za pułapki? I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Wypierda... O. Dobra. Tu mam petardy. Jo. Jo. A latarka mi nie potrzebna. O, kurwa.
Ty, to jest dobre. Dobra. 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 Dobry. Czyli muszę się udać tam. Yo. Męczy się strasznie.
Okej, najpierw bryka. Podnieś maskę i podłącz akumulator. To powinno włączyć pułapkę.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Tam coś poznałem.
Jestem
Chuj, że przetrwałem. Plany. Okej, dobra.
na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji. Jest na podwórzu, opodal Wefy i Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
Zajmę się tym.
Tak jest w stronę, dobra. Dobra, nie chcę się z nimi bić teraz. Będziemy się pewnie jeszcze tłuc takimi... Przecież ja zaś jestem w to dobry. Patrzcie, jak mi idzie. Dobrze. Penis. O, shit. Użyj. Dobra. Trochę w tą? Nie. Pięknie. Otwieramy. Zwykła rura. Kawa. Czy mi się wydaje, czy ta rura jest lepsza? Lepsza jest, o kurwa. Dobra. To sobie ją weźmiemy w łapsko. Pięknie. No, dobra, ciśniemy. Jezu. Hio! Dobra.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Uważaj na siebie, Crane.
O, ty suko. O. O. Ja nie lepszy swojej koleżance. Dabri. Przeszukamy.
Fajeczki! Dobra, przerwa na szluga. O shit.
Szlag. Obawiam się, że dla niego już za późno.
Aha.
Cholera.
Załatwione. Niech to szlag.
Ej.
Nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek. Teraz szybko.
Wyprzedziłem ich.
Ciągle musisz włączyć światła.
Halo, tak. Penis. Nie, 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 nie. Aaaa!
Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
Chwila. Nie, nie chcę ulepszyć. Gówno. Nie! Nie. Tak jest. I mogę sobie tu... Nie. Jak to? Zajebiście. No, teraz jestem OP. Dobra. Użyj.
Cholera.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
No jak?
Już prawie.
Aha. Okej.
Daj mi chwilę.
Czy ja tędy wyjdę? Tak jest. Muszę się tu wdrapać. Jo! Kurwa mać. O Jesus! Jo! Skrzyneczka. Kabel. Znalazłem kabel. Jest tu coś? Nie ma nic. Ja tu wskoczę? Nie. Dobra. Tu mi się uda. Tak, tak. Piękne. Dobra. Kontaktujemy się z GRE.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome.
Ptoki!
Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
Ale to jest pięknie, ty. Dobra.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia.
O shit.
Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane, dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Jasne.
Okidoki. Ciśniemy gdzieś. O kur... Au.
Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
Hio! Dobra, szybka akcja nie jest zła na... No. Czekaj, czekaj. Żryjcie tam petajdę. Okej.
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Niedaleko masz kolejną pułapkę.
Znowu.
I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Dalej się nie dało? Kurwa. Ej, coraz lepiej mi idzie. Kurwa. Gdzie to auto? Co, na dachu? Ej. Nie pije. Nie no, bez kitu. Jak ja mam tam wleźć? Tam jest jakiś już... Nie. Dobra, przebiegniemy się tu. I zaraz obczajmy, o co chodzi. O co chodzi.
Aha. Okej, my friend. Hio! Dobry. Dało się. Nie, no to było na... Ja jebie. Gdzie ona jest, ty? Ona jest na górze. A, okej, widzę. O, my friend. O, ty suko. Okej. Czyżbym musiał wejść tu. Potem tu.
Imponujące ustrojstwo.
3 razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Super. Włączamy to. Gówno. Gaza. Mistrzem jestem. Tu nie, tu nie, tu tam. Znowu jakiś klucz. Znowu jakiś klucz dostałem. Ten ma 39. Dobra. Nie będę tutaj tego robił poza... O, shit! No. Okej. Tak w ogóle to tu w nocy słyszałem, że jest git, nie? A tu nie ma godziny? Nie pokazuje mi godziny, co? <gasps> Punkt dostałem. No. Ma. Penis. Znowu? Kurwa, jestem dobry. Dobra, nie ma. Okej. Wspinamy się, wspinamy się, wspinamy się, wspinamy. Okej, my friend. No kurwa, serio. Pięknie. Dobra, elegancko. Dobra. Odpalamy.
Czy ja tu coś znajdę? No pewnie. No kurwa, ja bym znalazł. Ogarniacze, co nie mogę dostać? Serio? Ze złej strony podbiłem. Jak ja mam wejść na ten słup? O. No. Kurwa. Ludzie! Devem. No tu. Ty też. Penis. Przecież nic. To ja nie wiem, jak to mam wejść. No, petarda to pewnie pomoże. Nie no, okej. Przecież tu chyba jakoś... Nie. Cnyc, tak. No dobra, może muszę wejść na ten dach. Nie wiem. Zaraz się przekonamy. Hio! Dobra. Nie spadnij, ty suko! Oczywiście, że muszę tu wejść. Dobra. Hio! Pięknie. Ja pierdolę. Dawaj, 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 maleńki. Tutaj, tutaj, tutaj. Hio! Teraz się nie ruszam. No i git.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
Hej, Crane, wiesz co? Jestem na balkonie i obserwuję cię stąd. Chyba nieźle ci idzie. Jak na nuba!
Dzięki.
Postaraj się tylko wrócić w jednym kawałku, dobra? Nie chcę znowu szkolić kogoś na twoje miejsce.
Fucking shit. No to było proste, nie? No. Dobra.
Cholera! Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu? Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
Ja jebie, ty. No dobra. Ale się coś ciemno robi, no. No. Także
No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
Robię co w mojej mocy, Spike.
jak nie przez drzwi, to może przez dach. O, jest skrzyneczka. Jest rurka. Ja otwierać to umiem bez problemu już. Ne. O. Ne. O i git. No otwórz. Sakiewka. Dla lwa sakiewka. Gdzie to się wchodzi do tej kurwy? Aha, to tablica. Tu? What to... O Boże.
Jezu, co to takiego?
No i dobra. Naciskaj, naciskaj. Git. O, shit. Idź tam, suko. Co tu?
A ja mam latarkę z kurwonki. Okej. Bądź, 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 bądź. Jep. Dobra. Już?
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
A co będziesz, jak nie musisz? Plan. Otwieranie, mówiłem, moja specjalność. Proszę bardzo. Znowu rura. Hi, hi, hi. A no fajeczki weźmiemy, no to fajeczki, no to pewnie. Dobra. No dobra. O shit. Dobra, mapa. No to... Nie powiem, ale muszę trochę się przebiec. Jak to przed zmrokiem, jak już jest zmrok. Boję się. Damy radę. No co się męczysz, frajerze? Pieprz ich ty zombali. I ciężko się gra na padzie, powiem wam, ale... Skrzyneczka. Ostrze. Może już sobie... Pięknie. Ciśniemy. Kawałek drogi jeszcze chyba został. Pięknie. Te zombiaczki są takie urocze. O, shit. Dobra, wmaszujemy sobie na auto. To tutaj mam przy... Okej. No dobra. No i miodzio. Miodzio, miodzio.
O, w mordę!
Co to kurde było? Doktorze, tu KL Crane.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Co to było?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
No problem, my friend. Dobra. Co tu mogę zrobić? Kupę. Prześpij się. Nie, kurwa, nie przeczytałem, bo jestem taki szybki, że kutas.
Crane, nie śpisz?
Spike, co się dzieje?
Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
No tak, to się nie będziemy bawić. Co nie? Co tak? Dobra. DLC, nowe stroje, pierdu, pierdu. Ekwipunek. Plany. Czy ja mogę coś wytworzyć? Chuja w dupę. Nine. Mogę sobie jebnąć, patrzcie, wytrychy. Co to zawsze mi się przyda. Wiadomo, jestem najlepszy w otwieraniu tego. Okej. I gwiazdki do rzucania. No i git. No i git. Dobra. To kończymy sobie tutaj. I siemano do następnego.